Jesteśmy już w Mastercamie. Jak widzimy, mamy przygotowany nasz element do obróbki. Tak jak poprzednim razem już nie bawiłem się tutaj, przynajmniej nie, nie udokumentowałem tego etapu wstawiania bryły do Mastercama, później przesuwania jej odpowiednio i nadawania półfabrykatu, to zrobiłem sobie już wcześniej. Możemy sobie sprawdzić, półfabrykat taki sam założony jest jak w SolidWorksie przyjmowaliśmy. Wymiary sto na siedemdziesiąt siedem, dziesięć milimetrów wysokości i tak jest zorientowana nasza część w półfabrykacie. Dobrze, przejdźmy sobie od razu do obróbki w takim razie. Wybieramy maszynę naszą domyślną, a nie, ona też była wybrana właściwie. Czyli po prostu dodajemy, dodajemy operację. Zaczniemy sobie od konturu. Ogólnie kolejność operacji będzie wyglądała w ten sposób, że najpierw obrobimy sobie kontur zewnętrzny do określonej głębokości. Zostawimy sobie milimetr tak jakby grubości dna, żeby nam element nie wypadł. Później przejdziemy sobie do obrabiania tych okrągłych kieszeni, otworów właściwie. Następnie wykonamy tą fazę, która jest po całym, na całym obwodzie detalu, a na końcu przejdziemy sobie konturem już od tej głębokości minus dziewięć milimetrów na minus dziesięć i pół, dajmy na to gdzieś tak, żeby nam się frez przebił na drugą stronę i zostawimy sobie te tapsy na obwodzie, o których już mówiliśmy, żeby detal nam nie wypadł, żebyśmy sobie go mogli wyciąć ładnie, jak już będzie gotowy. No to przejdźmy w takim razie do Toolpaths, Kontur, tradycyjnie. Wybieramy polecenie C-Plane, tu zostawiamy łańcuch i zaznaczamy kontur, po którym ma się poruszać nam narzędzie. To jest oczywiście ten kontur, tylko już widzimy, że no tak, jeszcze oczywiście trzeba ustalić. Początek układu współrzędnych mamy w tym, w tym rogu, po tym możemy rozpoznać, że znajdują się tutaj te szare linie. Z jest skierowany do góry, X jest skierowany do, do góry, nie, Y jest skierowany do góry, X jest skierowany w tą stronę. To możemy sobie podejrzeć. Aha, no właśnie, przecież mamy to tutaj, mamy to tutaj zaznaczone na tych osiach, czyli to jest nasz układ współrzędnych, po którym się poruszamy. Zaznaczamy go. Widzimy, że kierunek nam się nie zgadza, ponieważ chce obrabiać w tą stronę. My chcemy, żeby było to w ruchu przeciwnym, czyli obracamy kierunek.
OK. I ustalamy parametry. Będziemy to obrabiać, y, frezem, y, sześć milimetrów. Jest to nasze pierwsze narzędzie. Tutaj już, y, zmieniłem jego, y, ustawiłem jego parametry. Prędkość zazwyczaj dajemy tu sto pięćdziesiąt. W tym przypadku ustalamy sobie nazwę kontur. Cut parameters. Mm, tutaj chcemy znowu zjeżdżać rampą, y, żeby różnica między przejściami była określana na zasadzie głębokości, o którą się ma obniżyć, e, czyli niech to będzie o jeden milimetr. Mm. Tutaj nie zaznaczamy tego przejścia na, e, na ostatecznej głębokości, nie potrzebujemy tego, nie zaznaczamy również żadnego nadatku na ścianach ani na mm, powierzchni dolnej. E, Zdaje się, że strona poruszania się freza się zgadza z naszym kierunkiem. Zaraz sobie to zobaczymy. Tu nie możemy nic zmienić. Lead in, lead out. Tu nic nie zaznaczamy. Breakthrough też nie, multipasses, tabs, z tego sobie korzystamy później. Natomiast tutaj mamy nasze mm, wysokości. Niech się porusza trzy milimetry nad, nad poziomem, nad czołem półfabrykatu i zjedzie nam na minus dziewięć, na minus dziewięć milimetrów. Zgadzają się płaszczyzny, tak. Mamy obróbkę konturu na głębokość minus dziewięć milimetrów. Dobrze. No teraz to samo robimy. Też wytniemy sobie konturem, ponieważ tutaj bodajże mamy sześć, dziesięć, dziesięć milimetrów ma średnica naszego otworu, sześć milimetrów ma frez. Podwójna średnica freza to jest dwanaście milimetrów, czyli to jest więcej niż ma średnica tego, niż ma średnica tego otworu. To znaczy, że wytnie nam całą, jakby całą swoją szerokością ten o-, ten otwór, który tutaj jest. Nie zostanie nam żadne, żaden, żaden materiał tutaj w środku, więc tak właśnie chcemy to zrobić i robimy to również poleceniem kontur. Z tym, że tu za-, zaznaczamy ich więcej. Widzimy już, że kierunek nam się nie zgadza. Obracamy. Również, również i również. I później sobie będziemy obserwować, bo tutaj może być problem jednak z kierunkiem, po której stronie odczyta program, że ma się poruszać. Tu pozostawimy wszystko takie samo. Tutaj również pozostawimy ten, tą głębokość, o którą ma się za-, zagłębiać frez. Tutaj zdaje się, że będziemy się potrzebowali po-, poruszać po drugiej stronie od, od wektora. Wszystkie te opcje pozostają bez zmian. Linking parameters. Tutaj sobie tylko dodamy, że ma zjechać na jakieś dziesięć i pół, tak żeby nam zrobiło ładnie przebicie. A, tutaj zamiast y, przecinka trzeba dać kropkę.
I mamy obróbkę otworów, czyli zgodził nam się kierunek. Wszystko jest tak, jak sobie planowaliśmy. E, dobra, to teraz najciekawsza rzecz, a mianowicie korzystamy z nowego polecenia, które się nazywa w, w grupie Surface, Surface Finish wybiera, wybieramy polecenie kontur. Przy, przy wybieraniu Select Drive, Drive Surface nie pokażą nam się pojedyncze, jeśli będziemy chcieli kliknąć, to zaznaczy nam całość. Nie tak chcemy to zrobić. Tutaj to wykasujemy. Ponownie zaznaczamy Select Drive Surface i tutaj, żeby zaznaczyć poszczególne powierzchnie, należy wybrać tutaj to polecenie Activate Solid Sections i wyłączyć Select Body. Teraz mamy tutaj tylko Select Face i to pozwala nam pozaznaczać te lica, które chcemy, żeby zostały obrobione. Dokładnie tak. Enter. Mamy sześć, sześć elementów w naszym, jakby po których ma być prowadzony frez. OK. I tutaj widzimy, że to okienko teraz się trochę różni od tych, do których przyzwyczailiśmy się przy, przy funkcjach dwa D. To już jest funkcja trzy D. I tutaj wybieramy sobie znowu ten frez, który mieliśmy wcześniej. Dajmy na to sto pięćdziesiąt. Tutaj damy faza, a tam sobie wcześniej nie, nie, nie nazwaliśmy tamtej operacji, ale to nic. Co tutaj jeszcze trzeba zamienić? Tak samo pozycję wycofania. Tutaj nie musimy właściwie tego zaznaczać, to wystarczy, że pięć milimetrów to tyle ma się poruszać nad, nad powierzchnią detalu nasz frez. Tutaj również naddatki się zostawia na, na obróbkę jakąś wykańczającą później. My niestety tutaj powinno się generalnie takie fazy powinno się obrabiać frezem z, z promieniem albo frezem kulowym. Niestety nie mamy takiego, mamy zwykły frez ze ściętym jakby narożem dziewięćdziesiąt stopni i to może nam zostawić trochę brzydką powierzchnię. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja pamiętam, że właśnie jak pracowałem na frezarce, to, to był pewien problem, bo trzeba było korzystać z tego, albo przynajmniej obrobić właśnie zgrubnie zwykłym frezem, a później, znaczy po tej operacji zostawić naddatek jakiś tam zero przecinek jeden milimetra i dokończyć obróbkę frezem z, z zaokrąglonym narożem. Wtedy faktycznie ta powierzchnia wychodziła ładna. No ale tutaj nie mamy takiego, nie mamy takiej możliwości, dlatego zrobimy sobie to po prostu w ten sposób. Będziemy zjeżdżać co jedną dziesiątą milimetra.
Tutaj wszystkie te, wszystkie te rzeczy zostawiamy znowu tak jak są. Entry, exit, arc line tutaj też moglibyśmy sobie zaznaczyć, żeby frez dojeżdżał do materiału po jakimś okręgu opisanym tymi, opisanym tymi parametrami. Natomiast nas interesuje tutaj bodajże gap settings, nie, nie tutaj. Advanced settings, only between surface. Szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego tylko ta opcja działa tak, jakbym sobie, tak, tak jak y, chcemy, żeby, żeby zachował się ten frez. Zaraz sobie zobaczycie, jak to będzie wyglądało w innych przypadkach. Tutaj wykorzystaliśmy właśnie tą opcję. Ona się tutaj nam trochę, trochę zmywa. I teraz patrzymy. Tak będzie jeździł frez wokół naszego, wokół naszego detalu, żeby obrobić fazę pod takim kątem, jakim, jakim wyznaczyliśmy. Czy by to była okrągła faza, czy tutaj był jakiś, byłby jakaś fala, szlaczek, nie wiem co. Dopóki jest to opisane w C A D w jakiś sposób, to za, tą, za, tą, za pomocą tej funkcji obrobimy takie coś. Natomiast co by się wydarzyło, gdybym, gdybym wybrał inną opcję tutaj w Advanced Settings? Automatically na przykład. Widzimy, że frez objeżdża tak jakby tą fazę z dwóch stron, tak jakby od tej strony i od tej strony drugiej. Jeśli byśmy sobie wygasili, wygasili widok, widok elementu, damy radę to zrobić. Chyba moglibyśmy to gdzieś tutaj zrobić. No nie widzę tej opcji na tą chwilę. W każdym razie widzimy, co się tutaj dzieje. Frez porusza się również wewnątrz materiału, tego nie chcemy. I właśnie dlatego zauważyłem, że tylko, tylko tutaj, jeśli się ustawi only between surfaces, to wygląda to tak jak, a sprawdźmy sobie jeszcze over all edges. No, to mamy to samo, co poprzednim razem. Czyli nie chcemy, nie chcemy tego w ten sposób, my chcemy, żeby się poruszał tylko od zewnątrz. W ten sposób jest poprawnie. Dobrze, mamy, mamy obrobioną fazę. Teraz przechodzimy do ostatniej czynności, jaką jest wycięcie tego detalu, tak żeby zostały tylko tabsy. Co zrobimy? Zrobimy sobie po prostu kopię tego, co było tutaj i ją odpowiednio zmienimy. Tutaj przede wszystkim linking parameters. Zaczniemy sobie od tego poziomu minus dziewięć milimetrów i zjedziemy na minus dziesięć i pół.
Tutaj nie będziemy się już poruszali rampą, tylko przejedziemy sobie to wszystko jednym, jednym przejściem za pomocą funkcji dwa D. Tutaj strona nam się zgadza. Natomiast jeszcze potrzebujemy tabsy. I wybieramy sobie tabsy. I tutaj możemy ustalić ich bodajże ilość. Tak, number of tabs. Załóżmy, że cztery nam wystarczą. I teraz ich szerokość dwadzieścia milimetrów. To jest za dużo. Ustawimy sobie, dajmy na to pięć. I ich szerokość, ich szerokość to będzie jeden milimetr. To zostanie zarzucone akurat, narzucone przez linking parameters. Także tak czy inaczej, nie wiem, czy jest konieczność tutaj podawania tego. Zostawimy to w ten sposób i zobaczmy, co się dzieje. Widzimy, że jest ten ostatni przejazd się pojawił. Co więcej, widzimy tutaj wycofania freza w osi Z. Jedno, drugie, trzecie i czwarte jest tutaj. Wszystko tak, jakbyśmy sobie, tak jak to przewidzieliśmy. No dobra, wygląda na to, że mamy wszystko. Zobaczmy sobie symulację, jak to wszystko wygląda i ile to trwa. No mamy trzydzieści jeden minut, trzydzieści minut, trzydzieści jeden minut frezowania. To jest dość dużo, ale w sumie spodziewałem się takiego wyniku, ponieważ tutaj mamy małe prędkości posuwowe, a sam ten kontur zjeżdżający co jedną dziesiątą milimetra będzie bardzo długo trwał. No ale tak sobie to zrobimy, no niestety. Zobaczmy, jak się zachowuje frez. Czy nie mamy tu gdzieś kolizji. Widzimy, że zostawił nam, zostawił nam trochę na podłodze, a teraz zostawił również tabsy. Od dołu może to być lepiej widoczne. Widzimy, są. I faza również też jest obrobiona. Widać, że co jeden milimetr to wygląda, jakby trochę, trochę brakło, ale może to być, może to być problem z grafiką tylko, albo faktycznie tu został już jeden, jedna dziesiąta milimetra. No nic, tak to widzimy, tak to będzie wyglądać, a przynajmniej mamy taką nadzieję, że będzie wyglądać.
trzydzieści jeden minut. No trochę tego będzie oglądania, dlatego prawdopodobnie jeszcze bardziej przyspieszę wideo, albo po prostu nie będę nie będę pokazywał całej, całej długości każdej operacji. To w sumie bez sensu. Dlatego tak, to będzie wszystko tutaj w tym, co sobie chcieliśmy zrobić i dziękuję Wam bardzo. Zapraszam do oglądania, co z tego wyjdzie, z tego naszego spinnera. Pozdrawiam.